Psalm Dawida, gdy uciekał przed synem swoim Absalomem. Panie, jak liczni są wrogowie moi, jak wielu powstaje przeciwko mnie, wielu mówi o mnie, nie ma dla niego ratunku u Boga. Sela. Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i Ty podnosisz głowę moją. Głosem moim wołam do Pana, a On odpowiada mi z świętej góry swojej. Sela. Położyłem się i zasnąłem. Obudziłem się, bo Pan mnie wspiera. Nie boję się dziesiątków tysięcy ludu, które zewsząd na mnie nastają. Powstań, Panie, ocal mnie, Boże mój. Wszak Ty uderzyłeś w szczękę wszystkich wrogów moich. Połamałeś zęby bezbożnych. U Pana jest zbawienie. Nad ludem Twoim jest błogosławieństwo Twoje. Sela.